Dzień dobry, dzień dobry moi drodzy, witam Was w pierwszym vlogu po bardzo, bardzo długiej przerwie. Ja właśnie wracam do domu. Dzisiaj pojechałam sobie w ogóle na pociąg samochodem, mam jakieś dwie minuty, może minutę samochodem, a na nogach też mega, mega blisko, ale padał taki deszcz, że po prostu nie chciałam, wiecie, wszystkiego mieć mokrego i jeszcze w błocie mieć spodnie, buty, tym bardziej, że ubrałam białe. Także wybrałam się samochodem, a później oczywiście jechałam pociągiem. Tymczasem wracam do domu. Teraz zrobię Wam w sumie haul zakupowy, jak wrócimy do domku. Nie zrobiłam jakichś mega dużych zakupów, ale pokażę Wam, bo wiem, że to bardzo, bardzo lubicie. Generalnie mam nadzieję, że niedługo będą powstawać jakieś vlog cary, car vlogi, tylko muszę sobie kupić coś, żeby tutaj zaczepić, wiecie o co chodzi, żeby móc gdzieś położyć tak telefon na przykład i żeby móc jakoś to nagrywać, bo um, inaczej nie widzę opcji, no bo nie wyobrażam sobie, że wiecie, położę tutaj telefon i co? Nie dam rady tak nagrywać, no nie ma szans, albo jakiś statyw, ale będzie mnie wtedy rozpraszał telefon, więc y, muszę kupić coś, co będę mogła sobie tutaj podpiąć, żeby było bezpiecznie. Z tym, że ja mam jeszcze taki problem, że ja nie wiem, jak ja bez G P S-a wtedy będę dała radę gdzieś dojechać. Chyba że właśnie będę jechała w miejsca, e, które znam, no to wtedy jak najbardziej będę mogła nagrywać takie car vlogi, więc się mega, mega cieszę, bo mamy nowy samochodzik. Znaczy, nie jest nowy, że wiecie, młodziutki, ale jest nowy dla nas. Ja już jestem praktycznie pod domem, w ogóle jak coś to te okulary, bo często się o nie pytacie na Instagramie. To są okulary przeciwsłoneczne, one są z Pepco za dyszkę, słuchajcie, to nie są żadne okulary korekcyjne. Z racji tego, że ja nie mam jakiejś zbytnio wady mm, wzroku. Good morning. Good morning, good morning. How are you today? Siema, siema. Cześć, bójko mały. Cześć, słoneczko. Cześć, wróciłam. Spałaś? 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 Cześć. Cześć, pyszczku mały. No cześć, kochanie. Cześć, ale tu brudno. Jakaś trawa. Jakaś trawa tu jest. Tak. <laughs> O nie, jakie brudne lustro. O nie! <laughs> W życiu robię tak wiele. Ciągle myślę, co dalej. Dziś pogoda jak w L A, więc proszę drinka mi nalej. Dziś pogoda jak w Cali, więc chętnie bym coś zapalił. Dobra, moi drodzy, czas na haul zakupowy z Biedronki.
A więc kilka rzeczy mam tutaj już rozpakowanych. E, okulary przeciwsłoneczne w domu mam na sobie z racji tego, że one są jasne i tak mi pojaśniają wszystko i widzę świat po prostu e, na różowo, na żółto, różowo, jakkolwiek e, te okulary pokazują światło, ale nieistotne. Pokażę Wam takie zakupy e, na redukcję e, przy cukrzycy, więc jeśli Was to interesuje, to oczywiście Was zapraszam, jeśli nie, to przemieńcie i pójdźcie do dalszej części vloga. E, najpierw pokażę Wam e, może warzywa, nie wiem, zacznijmy tak po kolei, co będę tutaj wyciągać. E, marcheweczki, wiadomo, ja uwielbiam na przykład marchewki z humusem, który Wam zaraz pokażę. Akurat kupiłam sobie taki humus e, paprykowy, uwielbiam też e, pomidorowy, ten z Biedronki, one są naprawdę przepyszne. E, w składzie fakt, faktem e, mają na pierwszym miejscu oczywiście mm, ciecierzycę gotowaną w pięćdziesięciu procentach. Cukier też się w nich znajduje, aczkolwiek naprawdę jest przepyszny ten humus. Wiadomo, można sobie zrobić też samemu, tym bardziej, że mamy Lidlomixa, więc poszłoby to w miarę sprawnie. No ale tak to wygląda. Ja uwielbiam najbardziej ten pomidorowy, później paprykowy, czyli to jest paprykowy. I ten y, normalny też jest spoko. Kupiłam paprykę, bo była na promce, jest dosyć mała, ale do jakichś warzywek stir fry albo coś takiego na pewno e, dodamy. Zrobię jakiś fajny sosik albo jakieś fajne spaghetti. To jest myśl. Kupiłam też pełnoziarniste e, półbagietki. One są przepyszne. Naprawdę, z jakimś humusem, z awokado. No ja akurat mam awokado, które już muszę e, maksymalnie wykorzystać, bo już jest mega, mega miękkie. Chciałam kupić nowe, bo były też na promce. Na Biedro- w ogóle w Biedronce często są produkty na promocji. Ale były tak twarde, że zanim by mi dojrzały, to ho, ho, minęłoby chyba z tydzień. Chociaż jest bardzo fajny tip, jeśli chodzi o awokado. Słuchajcie, już Wam pokazuję. Wystarczy, że położycie sobie awokado koło e, jabłek. Moja siostra mówi, że właśnie najlepiej koło jabłek. Ja słyszałam o bananach, bo tak mi e, mówiła moja kiedyś hostka e, w Wielkiej Brytanii, e, jak byłam au pairką po raz pierwszy. Ale e, właśnie podobno koło jabłek, bo zachodzą jakieś tam reakcje, coś tam, nie wiem, ja się nie znam na chemii, na biologii kompletnie, to znaczy na chemii kompletnie się nie znam, e, ale moja siostra właśnie tak mówiła, więc e, I trust her, so kładziemy niedojrzałe awokado koło owoców, koło właśnie jabłuszek e, i ono powinno w miarę szybko dojrzeć. Ja mam paragon za zakupy pięćdziesiąt jeden złotych, e, z tym, że osobno kupiłam bagietki i chyba coś jeszcze, ale nie pamiętam. E, kupiłam cztery takie skyry, one są super, trzysta trzydzieści mają gramów, jest większe opakowanie, dwa dziewięćdziesiąt dziewięć. To jest taki sam skyr jak ten mały, tylko jest po prostu duży, trzysta trzydzieści gramów, więc bardziej się opłaca. E, jest po prostu bardziej pojemne to opakowanie i starcza ono na dłużej. Kupiłam cztery, tak jak mówię, bo bardzo często używam do właśnie jakichś placuszków, omletów, no i w sumie chyba tylko do tego. Czasami do jakiegoś lodo shake'a, którego robię w Lidlomixie, którego uwielbiam, ale najczęściej właśnie do tamtych rzeczy. O, widzę, że już mi tutaj też truskawki się rozmroziły, ale trudno, nic to nie przeszkadza. Włożę je do zamrażalki, chociaż nie powinno się teoretycznie tak robić, ale ja tak często dosyć robię. Um, bo zanim dojadę do domu, to często mija e, dosyć sporo czasu. Kupiłam również dwa opakowania, tak w plastiku, ale te plastiki często my jeszcze wykorzystujemy, bo są takie fajne wiadereczka. One są tutaj um, Z dziurkami, więc na pewno nie możecie wlać do nich wody, ale przysypać sobie tutaj coś jak najbardziej. E, I kupiłam dwa takie opakowania z racji tego, że były na promocji po pięć dziewięćdziesiąt dziewięć jedno opakowanie. E, I jeszcze mam tutaj dwie rzeczy Wam do pokazania. E, makaron, który ostatnio mega uwielbiam. Są to taki, jest to taki makaron tagliatelle, tagliatelle, nie wiem jak to się mówi, e, ale jest naprawdę pyszny, z mąki durum, e, nadaje się do wszystkiego. <laughs> Ja sobie zrobię z nim spaghetti. I dwa opakowania e, truskawek mrożonych. I to w sumie na tyle z moich dzisiejszych zakupów. A nie, jeszcze kupiłam wodę o smaku truskawkowym, e, zero cukru, też Wam bardzo ją polecam, chociaż dużo lepsza jest ta Żywiec Zdrój, ale ta jest tańsza z Biedronki e, i jest mniej słodka, więc nie wiem, czego to kwestia, może mniej słodzików dodane. Słodziki, pamiętajcie, nie są złe, wiadomo, nie warto ich jeść cały, cały czas i w jakichś tam dużych ilościach, ale ja słodziki codziennie dodaję do jakichś omletów czy do jakichś potraw na słodko i nie mówię, ale napiję się czasem Coli Zero, czy Pepsi Max, czy właśnie e, takiej oto wody, ale poza tym oczywiście cały czas, cały czas piję wodę, e, czy to mineralną, czy jakąś źródlaną, czy właśnie u nas wodę z mm, kranu, ponieważ mamy stację uzdatniania wody, więc ta woda jest przefiltrowana. I to na tyle w dzisiejszym food haulu. E, widzimy się za chwilę w kolejnej części vloga. Może dzisiaj coś pogotuję, może to będzie taki gotowany vlog. E, nie wiem, jeszcze pomyślę, bo dawno tak nie nagrywałam, że nie mogę się po prostu przyzwyczaić i nie wiem, co tutaj gadać. Dajcie mi znać koniecznie w komentarzach, co chcielibyście wiedzieć, na jakie pytania mam, mam poodpowiadać, może jakiś Q and A, może chcielibyście się coś dowiedzieć. Wiem, że o studiach się chcieliście coś dowiedzieć. Wstyd. E, o pracach moich chcecie też filmik, o organizacji czasu. E, no i cały czas chcecie au pair filmiki, więc e, why not? Możemy ponagrywać, możemy też coś po angielsku czasami ponagrywać. E, może nie cały filmik, bo e, nie chcę się kompromitować aż tak, ale coś tam, jakieś pogadanki, coś tam, coś tam, bo możemy pomyśleć. E, dobra, mm, zapraszam Was do dalszej części vloga. Powiem Wam, że odkąd y, mam e, mój kanał na YouTube, dalej nie kupiłam sobie statywu do nagrywania. No po prostu wstyd na maksa. Miałam kiedyś statyw fakt faktem, ale on się chyba zepsuł. Nie wiem, nie pamiętam kompletnie i to było kilka lat temu. Może na początku właśnie miałam jakiś statyw, ale od naprawdę dwóch, trzech lat na sto procent nie mam żadnego statywu, a bardzo, bardzo by mi się przydał, więc sobie zamówię, wiecie, na jakiejś chińskiej stronie, na Shein albo y, może na jakimś Allegro sobie coś zamówię, bo kurczę, stawiam, wiecie, wiecie jak ja sobie Was postawiłam przed chwilą, jak nagrywałam ten food haul? E, na takich oto pojemniczkach, żeby po prostu być wyżej, żeby to jakoś w miarę spoko wyglądało. E, I podparłam sobie Was butelką cisowianką. No, a także tutaj moje zakupy, ja teraz sobie powkładam je e, do lodóweczki. Generalnie ostatnio robiłam sobie mm, Mały, powiedzmy, porządek w mojej e, szafce tutaj e, w lodówce, bo ja mam swoją osobną szafkę, tak samo mam osobną e, półkę w jadalni, bo sobie kupuję rzeczy niektóre i po prostu sobie sama je odkładam i chyba dzisiaj znowu będzie trzeba <laughs> zrobić porządek. No, było tutaj w miarę ładnie, ale wiadomo, to nie tylko ja tutaj mieszkam, więc coś mi coś tutaj też pododawa, jakieś lekarstwo chociażby. W ogóle te rureczki są super eco-friendly. One są z Action. E, także muszę sobie zrobić tutaj w ogóle porządek, a najchętniej to zrobiłabym w całym tutaj wszędzie porządek. Jak już tak też już nagrywam, to ściągnęłam okulary po pierwsze, po drugie muszę sobie umyć kubek, bo będę robić kawkę, którą uwielbiam, z mleczkiem bez laktozy, półtorej procent. Później je ubijam taką ubijaczką z, mm, z Ikei to jest chyba, tak mi się przynajmniej wydaje. Jest taka przepyszna, tylko jest taki tip, e, który mam od mojej koleżanki, słuchajcie, mleczko najpierw trzeba podgrzać w mikrofali i wtedy ta kawa ma taki jakiś inny smak, taki jakiś lepszy, no i dłużej jest. E, nie świeża, ale taka no ciepła, a mi szybko dosyć stygła kawa zawsze. Nie mam gdzie sobie nawet Was tak za bardzo położyć, więc chyba usiądę po prostu na ziemi. Tak chyba będzie najprościej. Odsuwam te rzeczy, bo jak zwykle u nas po prostu wszystko e, wszędzie, ale to ja tak najczęściej po prostu rozrzucam w tle. Oczywiście e, Dejzunia. E, I słuchajcie, po co jej to? E, bo zaraz będą pytania. E, generalnie e, wykryłam e, w dniu, gdy kupowaliśmy e, samochód, że Daisy gdzieś tutaj, czy tam po tej drugiej stronie, po tej stronie chyba, e, ma, jakie, ma jakąś taką małą narośl, dosłownie było to takie, takie maciupeńkie. No zwykła po prostu jakaś narośl czy jakiś guzek. E, ale problem w tym, że takie rzeczy najczęściej trzeba usuwać. Ja też miałam usuwane z głowy dwa razy. Nie wiem, czy wam kiedykolwiek o tym opowiadałam na YouTubie. Chyba raczej nie. E, Mogę kiedyś poruszyć ten temat, jeśli będziecie po prostu mm, zaciekawieni tym tematem. Bo miałam dwa razy zabieg wykonywany właśnie w tym samym miejscu, gdzieś tutaj, dlatego też tam mam gdzieś krótsze włosy, ale nie wiem, czy teraz je znajdę, bo już troszeczkę one jednak um, odrosły, ale nie oderwaliśmy tego um, guzka, czy tam narośli Do badań histopatologicznych, czy tam do tej biopsji, nie wiem jak to się nazywa, chyba badania histopatologiczne, z racji tego, że pan powiedział, że jest to po prostu po pierwsze bardzo, bardzo drogie, że mało kto w ogóle to wykonuje i że nawet jeśli wyszedłby na przykład nowotwór takiemu pieskowi, czy praktycznie jakiemukolwiek zwierzątkowi, to raczej mało kto decyduje się na chemię przy takich zwierzakach, z racji tego, że po pierwsze jest to bardzo drogie leczenie, a po drugie tak mały organizm, takie małe stworzenie mogłoby sobie po prostu z tym nie poradzić, bo jednak no, chemia jest bardzo mocna dla organizmu i bardzo, bardzo niszczy, więc, więc miejmy nadzieję i trzymajmy kciuki, żeby to nie było nic strasznego. Co jest? Co jest, Jezusia? Hej, hej słoneczko. Cały czas ściągam i zakładam te okulary. Nie wiem, jak lepiej wyglądam. <laughs> Ale w ogóle pomyślałam, bo jest tak, teraz jest jedenasta akurat i akurat teraz mam czas, bo znowu szukam pracy, nie pytajcie. E, tak czasem po prostu bywa. Ale jakby nie chcę się przywiązywać do e, kolejnej pracy, bo planuję po prostu coś, e, co niektórzy się mogą domyślać, a niektórzy nie, bo jakby no nie sądzę, żeby czasami w moich planach się dał rady każdy połapać. Chciałam powiedzieć, że mm, czasami youtuberzy mają e, taką jakby serię typu pogadankową, jakąś przy kawce, przy herbatce. Jest jak dziwnie, Daisy się tak przygląda co chwilę. Tak, tak, powiedz, że masz teraz taki krzywy troszeczkę ryjek, z racji tego, że ci pan musiał ogolić bródkę, tak? Ale powiedz, że i tak jesteś najsłodszym pieseczkiem, prawda? Słodziuczek? Moja słodziutka. Ściągam jej to, bo ona dzwoni do mnie numer. Dobra, moje gadanie tutaj do Was przerwała mi e, pani, która dzwoniła e, w odpowiedzią, z, z odpowiedzią na e, moje C V, z tym, że chyba nie jestem do końca zainteresowana czymś takim. Dzwonienie i wciskanie ludziom jakichś kitów e, czy jakichś produktów nie jest za bardzo e, w mojej, e, że tak powiem, nie kompetencji, tylko jakby to nazwać? Ja się nie nadaję do takich rzeczy, w sensie ja bym dała radę sprzedać dużo produktów, tak mi się przynajmniej wydaje, bo mam gadane, ale to nie byłoby coś, co było po prostu zgodne ze mną, wiecie, ja nie lubię ludziom wciskać czegoś, co jest im niepotrzebne, co się nie opłaca. Tak jak wiecie, ja na przykład nigdy chyba na Instagramie ani na YouTubie nie pokazałam czegoś, co naprawdę nie używam, co mi się naprawdę nie sprawdza, co naprawdę się nie opłaca kupić, więc myślę, że tutaj jestem taką osobą szczerą, którą raczej każdy, jeśli obserwujecie mnie od długiego czasu, to wiecie, że ja nigdy Wam nie wcisnęłam kitu. Ale co do właśnie tej kawusi, to myślałam, że może zrobić takie filmiki, na przykład co tydzień albo co drugi tydzień, takie pogadankowe e, przy kawce, e, na przykład poruszalibyśmy jakiś jeden konkretny temat, yy, właśnie te filmiki byłyby jakieś albo na przykład z podsumowywaniem e, czegoś. E, możemy też razem e, się odchudzać, bo e, w pół roku e, chciałabym e, nie dość, że coś zrobić za pół roku, no w sumie ponad pół roku, To przy okazji też trzeba zgubić kilogramy, przynajmniej w moim przypadku. Ja muszę, tym bardziej, że zaczęłam niedawno, znaczy w sumie wczoraj, wbiłam sobie pierwszy raz w udo zastrzyk na cukrzycę, który ma też mi pomóc lekko zbić z wagi, oczywiście przy diecie, aktywności fizycznej i tak dalej, i tak dalej, wszystko jakby razem, więc to nie są zastrzyki na odchudzanie, tylko to są zastrzyki z tego, że wcześniej brałam metforminę mm, trzy razy dziennie, najwyższą dawkę, więc było to dosyć sporo, jak na to, że miałam wtedy dwadzieścia jeden lat, teraz mam teraz dwadzieścia dwa, no więc już takie dawki od takiego młodego wieku, no ale niestety miałam tę cukrzycę dosyć porządną, w sensie taką zawyżone to wszystko było naprawdę. Teraz wyniki się w, w miarę poprawiły, ale jednak jeszcze, jeszcze trzeba to wszystko popoprawiać, a przede wszystkim właśnie tą wagę. Więc może jakiś challenge, może jakieś um, coś, coś, coś tutaj na YouTubie? Co wy na to? Dajcie koniecznie serio znać, bo nie wiem, co chcielibyście najbardziej widzieć, e, pomijając to, że oczywiście vlogi z podróży najchętniej pewnie, e, czy po prostu jakieś coś ciekawego, no ale na razie nic ciekawego się u mnie nie dzieje, więc nie jestem w stanie Wam pokazywać aż tak ciekawych rzeczy, których nawet ja nie mogę się doczekać, e, których ja e, najbardziej chciałabym Wam tutaj pokazywać, no ale jest jak jest. A druga rzecz, jeszcze, jeszcze, nie wiem, już chyba czwarta albo piąta, a nie druga, to w sobotę mam drugą dawkę, szczepię się drugi raz, także było trochę komplikacji, bo byłam trochę przeziębiona, jak słyszycie, że mój głos jest taki dziwny, z tego, że jeszcze troszkę mam ten katar, ale miejmy nadzieję, że do soboty już mi przejdzie i będę zaczipowana, będę mogła mieć ten paszport szczepień, o ile one dojdą do skutku i będę mogła lecieć w świat. Dobra, w sumie jak już tutaj tak siedzę, nie napijam się jeszcze ani łyka kawy, napiję się teraz. To pokażę Wam też te tatuaże tak po kolei, bo od tego czasu, który ostatni raz nagrywałam, nie widzieliście żadnego mojego nowego tatuażu, tak wiecie, na porządnie. Więc tutaj mam takiego motylka. Oczywiście wszystkie tatuaże mi robiła Ola. Oznaczę Wam Instagrama, a nadal, a jak zapomnę, to napiszcie mi w komentarzu. Tak wygląda mój motylek, on jest taki z przodu rączki, więc myślę, że fajnie to wygląda. Tutaj jest moja różyczka, która była lekko poprawiona i teraz ma takie fajne cienie i naprawdę wygląda to sztosowo. E, napis Be Strong też jest super. Mm, bardzo mi się podoba ta czcionka generalnie. E, I mam tutaj oczywiście mój samolocik z mm, serduszkiem takim e, wykropeczkowanym i mam napis Follow Your Dreams, e, więc pamiętajcie, zapamiętajcie ten napis i mm, follow your dreams, guys.